Witajcie, dzieciaczki, w kolejnym odcinku najlepszego let's play na YouTubie.
No, okej. <laughs> Żebyś powiedział swoją kwestię. Dobra, to więc kolejna misja to jest Nightclub. Kolejna misja dla Vlada. Fabularnie znajduje się w tym miejscu, ponieważ właśnie wykonaliśmy misję dla Vlada, jest z nas bardzo zadowolony i w ogóle i próbujemy teraz zrobić inną misję, hura. I taka ciekawostka. Czasami, kiedy się przejdzie pierwszą misję, czyli ten bank, który nie mogliśmy przejść za pierwszym razem, bo nam nie wyszło oczywiście, to Bane nas jakby tak jakby zaprasza nas do tego właśnie klubu, który teraz obrobimy. I robimy to na poziomie trudności overkill, żeby nie było super jakoś nie wiadomo jak trudno. Nie wiadomo po co, ponieważ jest to w sumie zbędne. I robimy to sposobem głośnym w końcu. Pierwsza misja, którą będziemy robić sposobem głośnym całkowicie, czyli żadnych tam skradanek, tylko od razu wchodzimy na pałę tak zwaną i wszystko mordujemy i bierzemy to, co chcemy, bez żadnych tam śmiesznych wygibasów. Okej, możemy zaczynać.
HoxHud initialized.
Było znowu ten. Ale były napisy, no.
Co? Znowu pominąłeś kwestię, jak mogłeś.
Były napisy. Przez chwilę.
Ale nikt nie rozumie napisów, bo nikt nie zna angielskiego, więc musieli mieć kwestie mówione po angielsku. Bo to ma sens i w ogóle. A ty jaką masz budowę postaci? Też Enforcera, nie? Ale nie brałeś tego?
Aha.
Nie, nie brałeś. Nie brałeś C4. No nic.
Nie, bo chciałem ten zobaczyć, czy ten działa.
Ja wziąłem piłę.
O, jest ten keycard.
Aha.
I...
No, to nie, to tego nie otwieraj.
Nie. No, otwieram drugie.
Dobra, to może powiemy coś o... Wow, co to się... A, bo ty masz ten miotacz, no tak.
Pyro wymiotacz.
To wiemy, co robimy mniej więcej. Ja mam piłę, którą otwieram drzwi, nieliczne, bo tylko w sumie dwoje drzwi otworzyłem, a kolega otworzył kartą trzecie drzwi. I jest u ciebie safe, czy nie?
Jest.
A, no to więc mamy dwa sejfy. Czasami jest jeden safe, ale teraz akurat mamy dwa sejfy. W jednym z nich są pieniądze, które musimy zdobyć, a w drugim jest kokaina, której niekoniecznie musimy zdobyć, ale no cóż, można, żeby mieć dodatkowe jakieś tam pieniążki. I teraz mamy po prostu szansę 50-50, czy się uda, czy nie.
Ha.
I się oczywiście nie udało, bo po co?
No więc póki nie otworzymy drugiego sejfu, to nasz van, który będzie nas odprowadzał do domciu, czyli ekstrakcja, czy kurde, nie wiem jak to po polsku.
Ucieczka?
Hahaha, brakuje mi słowa. No tak czy owak, no ucieczka może być, tylko chciałem takie jakieś lepsze słówko, no ale dobra. Tak czy owak, no nie przyjedzie, póki nie zdobędziemy pieniążków, więc to jest trochę problematyczne, ponieważ kiedy już zdobędziemy pieniążki, to będziemy musieli na niego czekać 2 albo 3 minuty, co będzie dla nas upierdliwe, ponieważ my to nagrywamy i nam się po prostu trochę nie opłaca miejscem na dysku kolegi. <laughs> No i oczywiście dla was, żeby to oglądać tak trochę lipa, ponieważ nie jest to coś ciekawego, po prostu czekanie na to, aż koleś przyjedzie. Ale co tam. I dodatkowo kupiliśmy pick-up truck, który będzie nam... Ojej, kloker. Który będzie nam brał nasze skarby, które w innym wypadku musielibyśmy właśnie targać do vanu, który może się pojawić dosyć daleko. Są 3 miejsca, w którym może się pojawić. I to by było trochę niefajne, żeby nosić te wszystkie worki we dwóch. Dlatego to warto kupić. A ucieczkę mamy, czy nie mamy ucieczki? O, shielduch.
Nie mamy ten. Przecież tego skilla.
Ale właśnie, ty też nie masz.
Ja gram Enforcerem.
Może się uda jeszcze mi... No wiem, no ale może akurat...
Nie, nie akurat.
Ja się nie znam. Akurat nie masz, no dobra. No więc na początku misji, czego nie pokazywaliśmy, bo to tam pierdoły. A na początku misji mogliśmy też kupić sobie eksperta kierowcę, dzięki któremu byśmy mieli 100% szans, że uciekniemy z naszym łupem bez żadnych problemów. Jednak tego nie kupiliśmy, ponieważ nie mamy odpowiedniej umiejętności do tego. Dlatego też istnieje szansa, że będzie dodatkowa pseudomisja, w której będziemy musieli nasze worki jeszcze raz targać do ucieczki, ponieważ nasz van ogólnie się rozbije.
O, dozer.
Gdzie? Wow, ale świeci wszystko. Haha, się pali fajnie. Niech. Zabrałeś mi fraga, ja go chciałem zabić. Być kozakiem. <laughs> Ogólnie dobrze, że właśnie z twoich oczu to był bulldozer. Chyba jeszcze wcześniej nawet nie pokazywaliśmy takiego czegoś, bo nie robiliśmy misji głośnych. To była jednostka specjalna, która jest najsilniejszą jednostką.
Przecież był ten. Był w...
Co był?
Jak robiliśmy 4 sklepach.
A, był w tym, w 4 sklepach i skopaliśmy. No tak, faktycznie. Kurczę, patrz, ty, że ty pamiętasz, to jeszcze nie masz życia. Zabij się. Czekaj, tu pikloki, nie wiem po co robię. Zium.
Tam się wierci, czy my żeśmy o tym zapomnieli całkowicie?
Wierci, wierci.
<laughs> Wierci się. Wow, o dziwo się jeszcze nie zacięło wiertło.
W ogóle ten miotacz ognia wygląda jak ten.
O, a jak to powiedziałem, to się od razu zacięło.
Jak wyrzutnia granatów z Quake'a 3. Ma taki sam kształt trochę.
Nie wiem, nie patrzyłem w końcu, jak to wyglądało. Tak czy owak DLC, lololololo.
No.
Kolega ma przy sobie broń właśnie z DLC, które wyszło niedawno. I które od razu było zbugowane na tyle, że musieli dzisiaj patcha nowego wydać. <laughs> Ale co to?
Ale to norma. Nikogo już to nie dziwi.
No niestety, za każdym razem, kiedy wypuszczają DLC, okazuje się, że jest tak zepsute, że muszą od razu potem patchować to. No nic, to są właśnie pieniążki. Nawet jeśli otworzymy safe z pieniążkami i ich nie podniesiemy, to ciężarówka, znaczy van do ucieczki nie przyjedzie, więc trzeba przynajmniej podnieść jeden worek, żeby uruchomić skrypt naszego vanu. No i teraz najlepsza część gry, czyli czekanie. Coś jeszcze ciekawego do powiedzenia tutaj w tej misji?
Nie.
Ogólnie można ją zrobić po cichu. Może to jest dosyć ciekawe. Ale jako że zrobiliśmy już wiele misji po cichu, znaczy wiele, <laughs> trzy czy dwie, tak czy owak zbyt wiele, to postanowiliśmy zrobić tą głośno. Poza tym jest o wiele ciekawsza, jeśli się ją robi na głośno, więc...
Tylko to się ten... Zacięli przeciwnicy, bo w ogóle ich tu nie widać. A, Cloaker.
A nie kończy się czasem fala? O. Ale to źle wygląda, jak strzela z tego miotacza. On tak się po prostu zaczął nagle palić znikąd. Taki samozapłon miał i dopiero potem widziałem te płomienie z twojego miotacza.
Bo opóźnienia. Lololo.
No, oj, oj, oj.
Idę zobaczyć.
Ale aż takie? Chamskie?
O, w kiblu Cloaker.
Wow, u mnie mówi, że jeszcze 3 minuty. Nie wiem jak u ciebie.
Nie zwróciłem na to uwagi.
Jeszcze 3, czyli już chyba, czyli 5 minut chyba będzie jechał ogólnie. Wow. No to będzie fajnie czekanie.
No się niby fala skończyła, bo się już nie pojawiają nowi, ale... Dziwne, że się zacięli tak na dworze. Uuu, uhuhu.
No chyba.
<laughs> Zacięli się na dworze, wychodzę na dwór. A, tak w ogóle...
No, chciałem ich odciąć, bo to w ogóle nieciekawe.
Wow. Tak w ogóle u mnie, nie wiem, czy u ciebie też, u ciebie chyba też boty nic nie robiły, tak ogólnie.
Tak, tak. Bot sobie stały i miał wszystko w dupie.
To... No. Niektórzy uważają, że to jest błąd. Mi się wydaje, że to tak specjalnie zrobili, żeby po prostu można sobie zrobić, żeby te boty nie przeszkadzały, tak jakby.
O!
Oczywiście wtedy to oznacza, że te boty naprawdę nic nie robią, póki ich nie zawołamy. No, wszyscy się zacięli tutaj.
Ale krzyczą.
Jakbyś się palił, też byś krzyczał.
No, a oni tak dziwnie krzyczą.
<laughs> Jakbyś się palił, też byś dziwnie krzyczał.
Skąd wiesz?
O. Bo wiem. A jak chcesz, to możesz sprawdzić i się przekonać.
Może będzie materiał na wideo.
<laughs> Challenge tak zwany zrób.
Tak, podpalę się.
Wyzwanie, podpal się.
Wykąpię się w benzynie i się podpalę.
A było niedawno takie wyzwanie, robili, że się czymś tam pryskali i zapalali. I ktoś tam, nie wiem, czy się nie zabił czasem tu.
Ale to mądre.
No, oczywiście w Ameryce chyba to wymyślili, jak zwykle. Bo nikt normalny w innym kraju by tego chyba nie wymyślił.
Nie zdziwiłbym się. Oni muszą jakoś pokazać, że są, nie wiem, każdy jest bardziej głupi od drugiego.
<laughs> Tak, muszą się pochwalić swoją głupotą, bo nie mają czym innym. O nie. Wow, u mnie ten kloker to w ogóle był kilometr od kolesia, ale okej.
Nie, u mnie był. Tuż przy.
Ha, podniosłem go szybciej niż ty. Jesteś nubem. O Boże, to czekanie na ten van to jest po prostu straszne w tej grze. Gdybyśmy mieli expert drivera, to mogłoby to trwać krócej, z tego co wiem. Z 2 minuty chyba. O, buldożer chyba.
Mhm.
No.
Dużo krócej to trwa.
Zium. Chciałem być sprytny i go zabić z piły, ale zabrakło mi amunicji od razu. No nic, pojawił się w jednym właśnie z trzech miejsc. Drugie jest obok, w drugiej alejce, a trzecie jest za klubem.
Akurat w tym najdalszym się pojawił.
No w sumie tak.
W ogóle AI się zbagowały i się bardzo powoli respią.
No i teraz wyobrazić sobie, że musimy to...
No właśnie dziwnie, tak zwykle jest trochę większa akcja, a teraz jakoś tak nie wiem, co się stało z nim.
Na złość.
Może i tak? Hurra! I nie musimy uciekać, jej! Udało się, hurra. No i w sumie tyle. Kolejna misja. Przejśnięta. Ha, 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 ponieważ to jest słowo, które istnieje w słowniku.
No naturalnie.
O Jezu, kolejne będzie, zaraz ci powiem. Watch Dogs, jej, nasza ulubiona misja, żartuję. Którą może się postaramy przejść na Death Wishu. Będziemy koksy.
Może.
Będziemy, trochę poudajemy, że jesteśmy dobrzy w tę grę.
Może tak, może nie. Zobaczymy.
No, sayonara.